Dzień dobry w kolejny rozwojowy czwartek wyzwania sto pięć dni dookoła heksagonu szczęścia. Witajcie, Katarzyna Szafarczyk, projektant świadomego życia. Dziś w temacie rozwojowym porozmawiamy sobie o tak zwanej złotej godzinie. Czym ona jest, dlaczego jest tak ważna i ile ma trwać. Złota godzina to można tak powiedzieć taka randka z samym sobą. Spotkanie się z własnymi myślami, z tym, co jest dla mnie ważne. To jest też praca z marzeniami, z zastanowieniem się nad poszczególnymi krokami, które mogą doprowadzić do ich realizacji. Zastanowienie się, co potrzebuje się wydarzyć w moim życiu, bym czuł się spełniony w każdym obszarze i rozłożenie tego na czynniki pierwsze. Zastanowienie się, jaką chcę być osobą, jakie nawyki w sobie wypracować, co działa, a co nie działa w podejmowanej aktywności. Czy jeśli jestem na ścieżce rozwoju takiej ukierunkowanej, to jakie efekty zauważam? Podsumowanie tych efektów, bądź też określenie, jakie jeszcze rezultaty, wyniki chcę uzyskiwać. Zastanowienie się, co dalej w moim życiu, jak ja siebie wyobrażam za kilka, kilkanaście lat, do czego dążę, co jest dla mnie ważne. Zobacz, jak wiele pytań możesz sobie zadać podczas złotej godziny. Ile ma trwać? Nazwa wskazuje, że godzina. Natomiast tak jak w każdym obszarze, jeśli zmiany będziesz wprowadzać bardzo, tak można powiedzieć, drastycznie, to najczęściej one mogą nie wyjść. Dlatego tutaj sugeruję, żeby zacząć od dziesięciu do piętnastu minut i sukcesywnie zwiększać. Dlaczego? Ponieważ jeśli nie praktykowałeś jeszcze nigdy wcześniej złotej godziny, to może się tak zdarzyć, że siedząc w ciszy z własnymi myślami, niekoniecznie będziesz czuł się komfortowo. Dlatego zacznij od małych kroków, tak jak w każdej dziedzinie, w każdym obszarze, żeby przyzwyczaić się do tego, żeby stopniowo poczuć magię tego czasu, magię bycia samym z sobą, ze swoimi myślami. To ma być czas, nie do którego ty się będziesz musiał zmusić. To ma być czas mega inspirujący, rozwojowy, czas, kiedy jesteś z najważniejszą osobą w swoim życiu, czyli tobą. Od tego czasu zależy tak naprawdę wszystko w twoim życiu, ponieważ podczas tej złotej godziny dokonujesz bardzo gruntownego renamentu tak naprawdę w każdym obszarze, w całym swoim życiu.
Złota godzina to również prowadzenie dziennika rozwoju, czyli wypisanie Twoich wdzięczności, co tak naprawdę sprawiło, że ten dzień był wyjątkowy. Wypisanie Twoich sukcesów, nawet tych najmniejszych. Wypisanie gestów życzliwości, co tak naprawdę Ciebie nic nie kosztowało, a drugiej osobie być może zrobiło dzień. I zastanowienie się, w jaki sposób miniony dzień wpłynął na Twoje myśli, na Twoje przemyślenia, przekonania, czego Cię nowego nauczył, jak zwiększył Twoje doświadczenie. Czyli tak naprawdę cały bagaż przekonań, nowych myśli, nowych doświadczeń, z którymi zaczynasz kolejne dni Twojego życia. Zauważ, że to jest kolejne, można powiedzieć, kopalnia pytań i szukania odpowiedzi w sobie. Czyli jeśli tutaj przyłożymy się tak bardzo, bardzo sumiennie, to może się okazać, że czasami godzina będzie za mało. Życzę Tobie, żeby złota godzina była na stałe wpisana do Twojego kalendarza, żeby to był czas mega inspirujący dla Ciebie. Natomiast jeśli nie czujesz się jeszcze, można powiedzieć, na siłach i nie wiesz tak naprawdę, co mógłbyś robić podczas tej złotej godziny, ponieważ nie masz celów, nie masz marzeń, nie wiesz, co jest dla Ciebie ważne, odczuwasz tutaj wyzwanie w tym obszarze, bądź też w innym i chciałbyś to skonsultować, to zapraszam Cię na bezpłatną konsultację ze mną jako doradcą rozwoju osobistego, byśmy wspólnie porozmawiali o Twoich wyzwaniach i sprawdzili, jak mogę Tobie pomóc je rozwiązać. Cudownego czwartku Ci życzę.